Dzień dobry, witam Cię pięknie na moim kanale Piękna Duszko Cudowna. Nazywam się Joanna Radwan, jestem opiekunem duchowym. Kochani, dzisiaj otwieram temat spokoju. Dotknę tego tematu wewnętrznego spokoju, którego tak mocno teraz poszukujemy. Kochani, jak to wygląda z tym spokojem? Generalnie spokój jest taką jakością, która jest wewnątrz z nas i wynika z naszego połączenia z duszą. Kiedy nasza dusza jest połączona z Bogiem, wtedy czujemy spokój. I kiedy czujemy spokój, możemy czuć różne stany równolegle. One po prostu przepływają przez nas. Jednak jest też taki, kochani, spokój, taka wibracja spokoju, która jest złudna, która jest złudnym spokojem, taką przykrywką. Można to rozpoznać wtedy, kiedy ten spokój budzi w nas niepokój. I to również odkrywa miejsce, które integruje się w nas, jakkolwiek magicznie to wygląda. Jako wrażliwa, empatyczna istota z pewnością wiesz, o czym mówię teraz. Bo kiedy spokój budzi w nas niepokój i kiedy te stany niepokoju nie przemijają, ale zatrzymują się w nas, to to jest informacja, że coś w nas pracuje. I kochani, tak jak mówię od długiego czasu już, tutaj nie chodzi o to, żeby pracować nad tym, co budzi w nas niepokój, ale żeby autentycznie to przyjąć, spotkać się z tym, zobaczyć to wszystko. I to naprawdę dużo. I kiedy spotkasz się z tym niepokojem, z tym, co tak jakby zaburza ten spokój, który wydawał się spokojem, wtedy na to miejsce pojawia się prawdziwy spokój, który możesz przeczuwać. Życie w swojej dynamice będzie ciągle zabierało ciebie z miejsca tego spokoju, który czujesz. Kochani, bo jest to tak jakby, wygląda to na takiej zasadzie, że chcemy czuć spokój, który w nas jest i myślimy, że on również ma być widoczny na zewnątrz, podczas gdy życie jest aktywnym ruchem, wymianą energii, działaniem.
Kiedy ten spokój jest w nas zintegrowany, wtedy nie szukamy już go na zewnątrz, bo wiemy, że on jest w nas. I on daje nam przestrzeń do tego, żeby tutaj działać w życiu. Na tej zasadzie to wygląda. Więc możemy być naprawdę bardzo zmęczeni szukaniem spokoju. I kiedy pojawia się zmęczenie szukaniem spokoju, wtedy rozpoznajesz miejsce spokoju. Dlatego, że jest to miejsce, które zatrzymuje ciebie z nieustannych poszukiwań tego spokoju do tego spokoju właśnie teraz, wewnętrznego. I czasami będziesz emanować spokojem na zewnątrz, kiedy sytuacja tego będzie wymagać, w zależności czym się zajmujesz w życiu. Będzie to po prostu z ciebie wibrowało, cokolwiek zrobisz. Czasem będziesz bardziej aktywny, ekspresyjny, tak jak cię życie poprowadzi. Jednak ten spokój sprawia, że nie oceniasz siebie za żadne stany, których doświadczasz. Nie oceniasz siebie za swoją ekspresyjność, za to, jaki jesteś, za to, jak się wyrażasz w danym momencie. Nie ma tutaj oceny. W tym spokoju wewnętrznym nie ma oceny, bo on jest od duszy, a dusza ciebie nie ocenia. Kiedy świadomość rozwija się w nas, ta prawda zaczyna być coraz bardziej w nas dostrzegalna. Zaczynamy coraz mocniej się do niej dostrajać i zaczynamy rozumieć, że tu na ziemi, w tych niespokojnych czasach, spokój, który jest w nas wewnątrz, jest tą świątynią. Natomiast na zewnątrz możemy być tak jak świat żywi, pokazywać się, działać, kiedy jest potrzeba. I co się, kochani, dzieje, kiedy odnajdujemy naszą świątynię wewnętrzną i dbamy o nasz wewnętrzny spokój? W momencie, jak wyjdziemy do świata, on naturalnie zacznie nam przypominać o tym, kim jesteśmy. I ja to dostrzegam już od roku czasu, nawet ponad u mnie doświadczam takiego stanu, w którym kiedy wychodzę do świata i mówię głównie o świecie fizycznym, bo tak pracuje energia w ciele. I też tutaj, co w internetach pracuje, też to działa. Jednak zdecydowanie najciekawsze są doświadczenia, kiedy jesteśmy na żywo ze sobą. Doświadczam takiego stanu, w którym Wychodząc do świata, nic już nie kombinując, nie wymyślając żadnych narzędzi, żeby sobie pomóc, kochani, po prostu jestem w tym świecie i jakby to wszystko, co się wydarzyło, te narzędzia, które mamy i to wszystko, co po drodze się wydarzało, pracuje. I na tym polega zaufanie duszy, że jak wychodzimy do świata, to już nie bronimy się przed tym światem, ale badamy, jak się czujemy w tym świecie. I w momencie, jak pozwolimy sobie na to, żeby być w sercu i być w tym świecie, zadziewa się zmiana w naszym polu. Zaczynamy doświadczać siebie jako istoty, które są scentralizowane jeszcze bardziej, już się nie rozpraszają. I dopiero w momencie, jak tego doświadczysz, będziesz mógł z tego korzystać bardziej. W momencie, jak zaczniesz tego doświadczać w życiu, wychodzić naprzeciw temu, wtedy zaczniesz tego doświadczać bardziej, bo to będzie cię zachęcało do tego, żeby eksplorować ten temat. Tak więc podróż, kochani, w której jesteśmy, która zaczyna się od budowania wewnętrznej świątyni, od takiej głębokiej inkubacji ze sobą, później wychodzenia do świata i budowania tego ze sobą, ale w świecie, wygląda w taki sposób, że te dwa aspekty, w którym jesteśmy ze sobą, jesteśmy w naszym wewnętrznym świecie i później wychodzimy do świata i jesteśmy w świecie, jacy jesteśmy, przeplatają się ze sobą. I to jest tak naprawdę sposób, w jaki tutaj zarządzasz tym, zależy od twojej osobowości. Zależy od charakteru twojej tożsamości, w jaki sposób ty tutaj tą energię przekierowywujesz na życie, działanie, co dla ciebie jest ważne, więc w taki sposób tutaj energia pracuje przez ciebie, przez to, kim jesteś. Jak sięgasz swoich talentów, w jaki sposób wyrażasz tą energię w świecie. W ten sposób to tutaj się zadziewa. To już jest bardzo indywidualna podróż. Ja natomiast przekazuję o tym, co dzieje się, kochani, w duszy, kiedy przechodzimy różne procesy, odnajdujemy siebie na jakimś poziomie i wychodzimy do świata. I co się zadziewa, kiedy my się boimy tego świata? Kiedy boimy się świata, nie wyjdziemy do świata, bo się go boimy, więc lęk nas zatrzymuje. Natomiast kiedy boimy się świata, ale mamy decyzję, bo wiemy, że to jest lęk, który pragniemy przekroczyć, mamy decyzję, żeby i tak zrobić to, co chcemy zrobić, to wtedy ten lęk się rozpuszcza, po prostu. I to nie poprzez walkę, kochani, ale poprzez miłość.
Właśnie poprzez miłość. To jest Twoja podróż, to jest Twoje życie. I to się zadziewa poprzez miłość, jaką masz do siebie. Tutaj jest test miłości. Kiedy życie konfrontuje Cię z niewygodną sytuacją i daje Ci okazję do tego, żebyś mógł, żebyś mogła przetestować miłość do siebie. Wtedy, jak zrobisz to dla siebie, wtedy poczujesz, kim jesteś naprawdę. Pył opadnie z walki, która była ciężka i pójdziesz dalej, odważnie, patrząc przed siebie. Kochani, kiedy zaczynamy rozumieć, że każdy tak naprawdę żyje w swoim indywidualnym świecie i tworzymy tutaj zbiorową świadomość, która jest wynikiem naszej wewnętrznej pracy. I tak naprawdę to poczucie jedności sprawia, że podnosimy się nie tylko ze sobą, ale kolektywnie. Zaczynamy rozumieć, że każdy ma tu swoją podróż i podróż każdego jest szanowana. Więc z tego miejsca szacunku, poczucie jedności nabiera zupełnie innego charakteru. Nie jest to wmawianie sobie, że jesteśmy jednością, jesteśmy na równi, ale jest to naprawdę wybór tego w swoim sercu. Dlatego zwracam, kochani, do serca, cały czas kieruję tą uwagę do serca, jak być może słuchasz moich nagrań, być może przeczuwasz to, w jaki sposób ja tutaj operuję słowem i w jaki sposób energię też z umysłu przekierowuję do serca, dlatego że tam są odpowiedzi. I ja tam znalazłam spokój. W moim sercu, tam jest cisza. I ta cisza nie przeszkadza mi być głośną, ekspresyjną, pełną życia. Więc przekierowuję tą uwagę do serca, a serce pamięta, skąd przyszło. I serce pamięta, że bicie drugiego serca jest takie samo. Więc w momentach niepokoju, kiedy jesteś w sytuacjach niepokoju, kiedy przypomnisz sobie o tej jedności, o biciu swojego serca i przypomnisz sobie, że bicie drugiego serca, jeśli poruszasz się w przestrzeni publicznej lub jest to w twoim najbliższym otoczeniu, jest takie samo. Wtedy przypomnisz sobie o tym spokoju, który was łączy.
I tutaj, kochani, też rozpuszcza się idea, w jaki sposób ta jedność ma być rozpoznana. Czyli rozpuszcza się idea tego, w jaki sposób tutaj te dwie dusze mają się połączyć. To wygląda na zupełnie innej zasadzie, niż sobie wyobrażamy. Bo do dyspozycji mamy dwa umysły, dwie tożsamości. Więc każde spotkanie jest spotkaniem się z tym umysłem i tą tożsamością. Ale jeśli dusza jest w tobie obudzona i świadomość w tobie pracuje, to twoja świadomość pamięta, co dzieje się w drugim człowieku. I to jest właśnie wolność. To jest, kochani, to wiecie, chcecie poznać, czym jest wolność? <laughs> Wolność jest to, kochani, swoboda do wyrażania siebie takim, jakim jesteś. I poczucie się w tym dobrze. Bez zastanawiania się, czy to jest duchowo poprawne, wystarczająco świadome, czy profesjonalne. To jest właśnie wolność. Bo świadomy człowiek wie, co w nim pracuje, jest świadomy siebie. Więc wolność polega na tym, że odkrywa w sobie dostęp do wyrażania siebie swobodnie, w tym, przez co przez niego przepływa, do używania tej tożsamości, w której mieszka, do życia z nią. To jest wolność. I na tym, kochani, zakończę ten krótki wykład. A propos spokoju, dużo dzisiaj spokoju przyszło. Jak tylko zaczynam mówić, to od razu czuję spokój. Więc to gadanie nieźle mi wychodzi w sumie. Przytulam ciepło. Do następnego razu.